Do Ciebiem przyszli, Boże nasz, przed Twe ołtarze, Panie, tęsknoty serc, więc przyjmij to błaganie. Podźwignij z prochu polski lud, błogosław nas, błogosław Boże trud. Nie prosim Cię o szczęścia zdrój, skarbów blaski złociste, lecz w imię Twoje pójdziem w bój. O Twe, o Twe królestwo, Chryste. Tylko podźwignij z grzechu lud, umacniaj nas, błogosław Boże trud. Mocą dasz we walce o Twe sprawy, gdy upadamy, to nas karz. O wielki Boże prawy, wielki Boże prawy, a potem dźwignij polski lud i odrodź nas. Błogosław Bo, Boże trud.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy słuchacze naszej parafialnej rozgłośni, witamy Was bardzo serdecznie w pierwszej audycji modlitewno-refleksyjnej. Dzisiejszy wieczór poświęcimy naszej wspólnocie wiary, polskiemu, narodowemu, katolickiemu Kościołowi. To Kościół, który od ponad stu dwudziestu lat prowadzi na przyszłość. Będzie to spotkanie z tradycją, historią i wiarą, które prowadzą nas przez ponad sto dwadzieścia lat życia naszej wspólnoty, ukształtowanej przez odwagę, odpowiedzialność i umiłowanie prawdy. Polski Narodowy Katolicki Kościół narodził się prawdy.
Polski Narodowy Katolicki Kościół narodził się z pragnienia wolności sumienia i większego udziału wiernych w życiu Kościoła. Od samego początku głosi, że to nie tylko duchowni, ale cały lud Boży jest powołany do współtworzenia wspólnoty wiary. W kolejnych latach będziemy odkrywać bogactwo tradycji, przybliżać sylwetki ludzi, którzy budowali Polski Narodowy Katolicki Kościół i pokazywać, jak ideały, które im przyświecały, pozostają aktualne w naszych czasach. Będziemy mówić o wierze, która zakorzenia nas w Chrystusie, o pracy, poczucie odpowiedzialności za wspólnotę i o walce duchowej i społecznej, dzięki której Kościół staje się żywym świadectwem prawdy. Zapraszamy zatem dziś do wspólnej podróży przez dzieje, duchowość i współczesność Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła. Raz walką zwyciężymy.
Pod koniec dziewiętnastego wieku tysiące Polaków emigrowało do dziewiętnastego wieku tysiące Polaków emigrowało do Ameryki w poszukiwaniu pracy i lepszego życia. Na nowej ziemi starali się nie tylko utrzymać swoje rodziny, ale też zachować język, kulturę i wiarę. Jednak często czuli się niezrozumiani przez duchowieństwo, które nie znało ich, nie przez duchowieństwo, które nie znało ich tradycji i języka. Z tego pragnienia, by Kościół był bliżej ludzi, narodził się Polski Narodowy Katolicki Kościół. Nie był to bunt przeciwko wierze, ale wołanie o Kościół. Kościół, w którym wierni mają głos, gdzie sakrament, Kościół, w którym wierni mają głos, gdzie sakramenty udzielane są w języku ojczystym i gdzie kapłan jest nie tylko pasterzem, ale i bratem.
Trudne warunki ekonomiczne, brak ziemi, ucisk polityczny i społeczne nierówności zmuszały wielu do emigracji. Ameryka jawiła się jako kraj nadziei przemysłowych, kopalń Pensylwanii, hut i fabryk Nowego Jorku, zakładów w Chicago czy Detroit. Pracowali ciężko w kopalniach węgla, przy budowie dróg i kolei, w hutach i na roli.
Byli to ludzie głęboko religijni, przywiązani do Kościoła i tradycji. Głęboko religijni, przywiązani do Kościoła i tradycji. Ich największym skarbem, jaki zabrali z ojczyzny, była wiara, język i umiłowanie wspólnoty parafialnej. W rodzinnych wsiach i miasteczkach to właśnie parafia była sercem życia, miejscem modlitwy, edukacji i wspólnotowego wsparcia. Na emigracji chcieli tego samego. Kościoła, w którym mogliby modlić się po polsku, śpiewać swoje pieśni i przekazywać dzieciom wiarę w znanych im znakach i symbolach.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone, chwalcie zieliste gaiki, źródła i kręte strumyki, kręte strumyki. Chwalcie zieliste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co nad morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona, wywyższona. Ucisk Panią nieba ziemi, jej dary naszymi. Ucisk Panią nieba ziemi, jej dary naszymi, dary naszymi. Wdzięcznym strumykiem mruczeniem, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Jednak w nowej ojczyźnie napotykali na trudności. W Ameryce, mocno zdominowany przez duchowieństwo irlandzkie czy niemieckie, nie zawsze potrafił zrozumieć ich potrzeby. Msze odprawiano po łacinie albo po angielsku, a księża nie znali języka polskiego. Niekiedy patrzyli na emigrantów z góry, traktując ich jak lud prosty, który ma się podpsty, który ma się podporządkować. Polacy czuli się obco w swoich parafiach, nie mogli też samodzielnie decydować o sprawach materialnych i duszpasterskich. Wielu biskupów sprzeciwiało się, by Polacy budowali własne świątynie i prowadzili je w duchu swojej narodowej, narodowej tradycji.
Zaczęły więc rodzić się napięcia. Polonia coraz częściej marzyła o własnym kościele, wiernym Ewangelii i katolickiej tradycji, a równocześnie zakorzenionym w polskiej kulturze i otwartym na potrzeby emigrantów.
Która odegrała przełomową rolę, ksiądz Franciszek Chodur. Urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w Żarkach na Podkarpaciu. Jako młody człowiek wyjechał do Ameryki, aby studiować teologię i przygotować się do przyjęcia sakramentu kapłaństwa. Jego droga nie była łatwa. Musiał zmagać się z biedą i ciężko podczas studiów. To doświadczenie jeszcze bardziej zbliżyło go do emigrantów, którzy każdego dnia zmagali się z trudem życia. Po święceniach kapłańskich powierzono mu opiekę nad polską wspólnotą w Scranton w Pensylwanii. Tam spotkał ludzi pragnących mieć własny kościół, gdzie mogliby modlić własny kościół, gdzie mogliby modlić się w swoim ojczystym języku i gdzie świeccy wierni mieliby realny głos w decyzjach dotyczących parafii. Ksiądz Chodur nie tylko zrozumiał ich oczekiwania, ale sam stał się rzecznikiem tych pragnień. Był kapłanem otwartym, bliskim ludziom, bliskim ludziom, duszpasterzem, ale i przyjacielem, który znał ich problemy i bronił ich godności. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku powstała pierwsza niezależna parafia pod wezwaniem świętego Stanisława w Scranton. To wydarzenie stało się punktem zwrotnym, symbolem nowi. Wkrótce podobne inicjatywy pojawiły się w innych miejscach. Ksiądz Chodur zaczął łączyć tę wspólnotę w większy ruch, który miał doprowadzić do narodzin Kościoła.
Lata mijały, a liczba niezależnych parafii rosła. Polscy wierni byli zdeterminowani, a jednocześnie zakorzenionego w katolickiej tradycji.
W tysiąc dziewięćset czwartym roku w Scranton zwołano historyczny zjazd przedstawicieli tych parafii. Tam właśnie powołano do życia Polski Narodowy Katolicki Kościół.
Pierwszym biskupem nowo powstałego kościoła został ksiądz Franciszek Chodur. Aby nadać kościołowi pełnię katolickiego charakteru, udał się do Utrechtu w Holandii, gdzie został konsekrowany na biskupa przez starokatolickich hierarchów. Dzięki temu Polski Narodowy Katolicki Kościół otrzymał sukcesję apostolską i wszedł do rodziny kościołów katolickich, zachowując kościołów katolickich, zachowując ważność sakramentów i ciągłość tradycji apostolskiej.
Było to wydarzenie bez precedensu. Emigranci, którzy czuli się opuszczeni, stworzyli kościół, który dawał im przestrzeń do życia w wierze zgodnie z ich kulturą i potrzebami.
Wielu ludzi zadaje sobie pytanie, dlaczego narodowy?
Słowo narodowy w nazwie kościoła od początku budziło pytania i nieporozumienia. Nie oznaczało ono zamknięcia się wyłącznie na Polaków ani nacjonalizmu. Narodowy podkreślało fakt, że Kościół wyrósł z troski na emigracji. Był to Kościół, który narodził się w odpowiedzi na konkretne potrzeby polskiej wspólnoty.
Jednak od samego początku Polski Narodowy Katolicki Kościół nie chciał być kościołem wyłącznie dla Polaków. Jego drzwi otwierały się także dla innych narodowości. W parafiach Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła zaczęli modlić się nie tylko Polacy, ale także Słowacy, Czesi, a nawet Amerykanie. Dziś Polski Narodowy Katolicki Kościół jest kościołem międzynarodowym, otwartym dla wszystkich, którzy pragną żyć wiarą katolicką, pragną żyć wiarą katolicką w duchu wolności, braterstwa i odpowiedzialności świeckich.
Od początku Polski Narodowy Katolicki Kościół prowadziło motto: prawdą, pracą, walką zwyciężymy. Prawda. Prawda to wierność Ewangelii i odwaga, Ewangelii i odwaga, by mówić otwarcie o tym, co dobre i sprawiedliwe. Praca. Praca to nieustanny wysiłek nad rozwojem parafii, wspólnot i własnego życia duchowego. I w końcu walka. Duchowa walka o zachowanie wiary, nadziei i miłości w świecie pełnym wyzwań.
Narodowego Katolickiego Kościoła. A więc Polski Narodowy Katolicki Kościół wierzy w Boga w Trójcy Świętej jedynego, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Uznaje siedem sakramentów jako źródło szczególnej łaski, które pomagają nam w drodze do zbawienia. Szczególne znaczenie ma Eucharystia, znaczenie ma Eucharystia, ofiara, uobecnienie Chrystusa pośród ludu Bożego.
Liturgia jest sprawowana w językach narodowych, aby każdy wierny mógł rozumieć i uczestniczyć w modlitwie. Dzięki temu Kościół nie jest obcy, ale jest przede wszystkim, ale jest przede wszystkim domowy. Modlitwa brzmi językiem serca.
Posłuchajmy fragmentu jednego z kazań biskupa Chodura.
Kościół Chrystusowy musi być blisko człowieka. Nie może być zamknięty w murach, nie może być własnością tylko Ducha Boży. To żywa wspólnota, w której każdy ma swoje miejsce i powołanie.
Te słowa pokazują, jak bardzo Polski Narodowy Katolicki Kościół od początku kładł nacisk na wspólnotę i współodpowiedzialność wiernych.
Dziś pragniemy sięgnąć, dziś pragniemy sięgnąć do słów jednego z wielkich przywódców Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła, biskupa Leona Grochowskiego. Jego przemówienie, wygłoszone wiele dziesięcioleci temu, pokazuje, że Kościół nasz, choć zorganizowany został ponad sto dwadzieścia lat temu, wciąż sto dwadzieścia lat temu, wciąż zmaga się z podobnymi wyzwaniami. To, co mówił wtedy biskup Grochowski, pozostaje żywe i aktualne również dzisiaj. Posłuchajmy fragmentu tego wystąpienia, który przenosi nas w czasy początków Kościoła, a jednocześnie dotyka naszych współczesnych.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Żyjemy w czasach wielkich przemian i niesłychanego postępu prawie w każdej dziedzinie naszego życia. Człowiek opanował ziemię, a nawet sięga w przestworza i nowe tajemnice. Stale udoskonalane maszyny wyręczają człowieka w ciężkiej pracy. Mamy wszelkie wygody i ułatwienia, o jakich nawet nie marzyli nasi ojcowie. Opanowaliśmy przestrzeń, możemy się przenosić nawet w bardzo odległe miejsca z błyska. Wszak wybieramy się w podróż aż do Księżyca i do innych planet, miliony mil odległych od naszej Ziemi. Podnieśliśmy dobrobyt, zwłaszcza w Ameryce, do niebywałej skali. Mamy rozwinięte szkolnictwo i stale czynimy wysiłki, aby każdy miał dostęp do nauki i do, do szkoły. Jednak przy tych wszystkich zdobyczach mało jest między nami ludzi szczęśliwych i zadowolonych. Dzieje się raczej przeciwnie. Coraz bardziej wzrasta liczba kryminalistów, ludzi nerwistów, ludzi nerwowo chorych i obłąkanych. Stale też wzrasta liczba rozwodów. Więcej niż połowa naszej młodzieży fizycznie nie jest zdolna do służby.
wojskowej, a ostatnia wojna i zbrodnie dokonane polskich zbrodniarzy wykazała, jak nikczemnym i zwyrodniałym staje się człowiek, gdy się oddali od Boga i ugrzęźnie w brudnym materializmie. Nad tym problemem powinien się zastanowić każdy rozumny człowiek. Cóż się dzieje w świecie? Jakże uroczo, jakże obrzydliwie zarazem. Zewsząd prawda się wykluwa, a kłamstwo przemaga wszędy. Stroi się świat jakby na gody przy, przy pogrzebowym łkaniu głodnych, mordowanych narodów. Morze rozkoszy i od ocean cierpienia, a przy rozkoszy nuda, rozpacz przy cierpieniu. Powołani obsiedli rozpustne życia biesiady, a nie życia biesiady, a niepowołanym przekazali zgrzytanie zębów na ziemi. A w ziemi wspólne grobowisko. Próżność się święci, a cnota próżnuje. Świeckie ramię skrzeteczniało, przybiało. Bożego Słowa każdy używa albo nadużywa, ale nikt w nim nie żyje, ani ono nie żyje w nikim. Braterstwo ludzi i ludów się głosi, a kainowe zbrodnie przeszły od ludzi do ludzi. Oto przed nami cuda przemysłu, oto nieomylne skarby nauki, oto zbytki, o jakich sabarytom się nie śniło. A przy tym wszystkim lud i ludy łakną, pragną i jęczą wzdychaniem niewymownym, niewymownym. No coż się to wszystko zdało, do czegoż to prowadzi? Cóż opatrzyła nauka uczonych? Cóż zarobiła praca robotników? Co zakupiło złoto bogaczy? Co wywalczyło braterstwo narodów? Złoto bogaczy. Co wywalczyło braterstwo narodów? Co obmyło nareszcie łzy tylu pokoleń? Święty Boże, cóż się dzieje w świecie? Dzieje się po raz drugi to, co się nie powtórzy. Rodu ludzkiego wtóre przesilenie. Świat stary umiera, a nowy się rodzi. Świat trzeci nastaje.
Miał, żeby świat nasz zasłużyć na los Rzymu albo na los Gomory, los Gomory? Miał, żeby znowu potop jaki, potop krwi albo ciemnoty osromocić naszą ziemię? O nie, potopu już nie będzie na skażenie ziemi. Mogą być klęski, mogą być powodzie, a zapobiec im od was samych zależy. I domyślcie się dróg i środków pańskich. Przed naszymi oczami rozpoczyna się właśnie nowa karta ludzkich dziejów. Dziejów.
Historia początków Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła jest świadectwem odwagi, determinacji i troski o wiarę. Polscy emigranci nie odwrócili się od Chrystusa, nie porzucili Ewangelii. Przeciwnie, szukali drogi, by być bliżej Boga w warunkach, które były im dostępne. Śpiewać znane pieśni, tworzyć wspólnotę, w której świeccy nie są jedynie biernymi obserwatorami, ale aktywnymi, współodpowiedzialnymi za życie Kościoła. Ta historia niesie ważne przesłanie również dla nas, współczesnych. Uczy nas, że Kościół nie jest tylko strukturą hierarchiczną, wspólnotą wiernych. Każdy w nim ma swoje miejsce. Każdy ponosi odpowiedzialność za jego rozwój. Wierność Ewangelii łączy się tu z odwagą, by budować Kościół odpowiadający na realne potrzeby wiernych. Polski Narodowy Katolicki Kościół od samego początku przypominał, że chrześcijaństwo to nie tylko tradycja, ale żywa relacja z Chrystusem i wspólnota oparta na miłości, wolności i wzajemnym szacunku. To właśnie dlatego Kościół ten przetrwał ponad sto dwadzieścia lat, a jego przesłanie wciąż jest aktualne, zarówno w Ameryce, jak i w Polsce czy Kan- Ameryce, jak i w Polsce czy Kanadzie, gdzie wspólnoty Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła nadal służą wiernym. Z okazji pięćdziesiątej rocznicy powstania parafii w Hamilton w Księdze Pamiątkowej zostały zapisane słowa: Ja tu należę, jest otwarty również dla Ciebie. Jest zaproszeniem, abyś przyszedł do naszej wspólnoty i poczuł bliskość Boga i otaczających Cię ludzi.
Posłuchajmy Ewangelii według świętego Mateusza.
Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto, nie może się ukryć miasto położone na górze.
Takim światłem pragną być nasze parafie, znakiem nadziei i wiary, miejscem, gdzie człowiek znajduje Boga i wspólnotę.
Dzisiaj Kościół obecny jest przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Polsce. Parafie Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła wciąż żyją duchem braterstwa i otwartości. W Hamilton, w parafii pod wezwaniem Świętej Trójcy, kontynuujemy to dziedzictwo, łącząc modlitwę z troską o wspólnotę, dziedzictwo, łącząc modlitwę z troską o wspólnotę, służbę potrzebujących i otwartość na wszystkich, którzy szukają Boga.
Wielu wiernych podkreśla, że w Polskim Narodowym Katolickim Kościele odnaleźli dom. Miejsce, gdzie nie tylko modlą się i przyjmują. Kościół nie jest dla nich instytucją z zewnątrz, ale wspólnotą, którą sami budują.
Pomódlmy się. Boże, dziękujemy Ci za dar Polskiego Narodowego Katolickiego Kościoła. Dziękujemy za osobę biskupa Franciszka Chodura i wszystkich, którzy swoim budowali wspólnotę wiary. Prosimy Cię, Panie, abyśmy byli wierni Ewangelii, odważni w głoszeniu prawdy i pełni miłości w naszych parafiach. Niech Polski Narodowy Katolicki Kościół zawsze prowadzi do Ciebie, źródła życia i, zba- i zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Drodzy radiosłuchacze, dziękujemy, że byliście dziś z nami w tej audycji poświęconej Polskiemu Narodowemu Katolickiemu Kościołowi. Niech ta historia przypomina nam, że Kościół jest historia przypomina nam, że Kościół jest przede wszystkim żywą wspólnotą, wspólnotą wierzących, którzy razem kroczą drogą do Chrystusa. Niech Bóg błogosławi was i wasze rodziny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Pani Magdalenie Rudzki i panu Jerzemu Stal za ofiarowany czas, życzliwość i piękny dar głosu, którym wsparli naszą audycję. Niech Bóg wynagrodzi Państwa dobroć i zaangażowanie w dzieło budowania wspólnoty naszego Kościoła.